Wyobraź sobie, że cały świat nagle się zatrzymuje. Samochody i ciężarówki stoją nieruchomo na drogach, a pociągi zatrzymane są na torach, jakby czas przestał istnieć. Ludzie zastygli w swoich codziennych czynnościach. Ktoś rozmawia z klientem przez telefon, ktoś inny niesie C M R-ki do archiwum, a jeszcze ktoś inny pisze maila. W tej absolutnej ciszy i bezruchu tylko ty możesz poruszać się i działać z niesamowitą, nadludzką prędkością, wyprzedzając wszystkich we wszystkich. Mam na imię Michał i w tym odcinku pokażę Ci, jak zatrzymać czas, pracując w transporcie drogowym. Jako grupa HOGS dostarczamy szeroki wachlarz rozwiązań dla branży transportowej. HOGS Maps, mapy dla transportu drogowego uwzględniające wszystkie ograniczenia do kalkulacji kosztów i opłat drogowych w czasie rzeczywistym. Freight Automation, system do automatyzacji pracy na giełdzie, wyposażony w sztuczną inteligencję. HOGS Ferry, wszystkie połączenia promowe, przejazdy tunelami oraz mostami w jednym miejscu w atrakcyjnych cenach. HOGS Insurance, ubezpieczenia dla branży transportowej. HOGS Assistance, pakiet ochronny dla Twojej floty na terenie całej Europy. HOGS Tollbox, jedno urządzenie do opłat drogowych na terenie całej Europy. Dlaczego właściwie chciałbyś zatrzymać czas? Niezależnie od tego, jaką pracę wykonujesz. W większości przypadków jest ona powtarzalna i jest jej bardzo, bardzo dużo. Jest to Twoja specjalizacja, inaczej mówiąc, Twój zawód. Transport to nie zawód, chociaż dla niektórych może to być zawód życiowy. Transport to branża, styl życia oraz myślenia i ciężko tutaj się rozdrabniać na spedytora, dyspozytora, planera, kierowcę, księgową czy kogokolwiek innego. W transporcie wykonanie jakiegokolwiek typu zlecenia to proces składający się z wielu powtarzalnych czynności, niezależnie od stanowiska. Wiecie, znalezienie zlecenia, wycena zlecenia, dogranie szczegółów i warunków zlecenia, deal, realizacja zlecenia, rozliczenie zlecenia i takie tam. Powtarzamy ciągle w kółko to samo. Znalezienie zlecenia to napisanie lub odebranie dziesiątek maili, e, przeszukanie setek ofert giełdowych oraz dziesiątki wykonanych lub odebranych telefonów. Do tego trzeba dodać każdorazowo wytyczenie trasy, policzenie kosztów i obliczenie marży, przekazanie wyceny do klienta i jeżeli byłeś wystarczająco szybki i atrakcyjny cenowo, dobijasz deala. Teraz to już tylko wykonać to zlecenie, czyli przekazać informacje kierowcy, skoordynować całość z załadowcą i rozładowcą, powysyłać wszystkie aktualizacje każdego ze statusów, czy dojechał, czy załadował, czy rozładował, czy się spóźni i tak dalej, i tak dalej. Codziennie. Potem rozliczamy zlecenie i mamy to. Jedno zlecenie za nami. Sam dobrze wiesz, jak wiele razy to robisz, jak wiele czasu tracisz, e, na rzeczy, które są upierdliwe, powtarzalne. Sam dobrze wiesz, że często mógłbyś to robić z zamkniętymi oczami, ale musisz to robić, ponieważ to twoja praca i nikt za ciebie tego nie zrobi. Robisz to wszystko setki. Nie, Tysiące razy każdego miesiąca i w końcu się wypalasz, bo ileż można w kółko robić to samo, tak samo, za te same pieniądze, ponieważ osiągnąłeś swój limit. Limit czasu i energii. Teraz sprawmy, że możesz zatrzymać czas i w ułamku sekund, z prędkością światła, wszystkie te upierdliwe rzeczy zrobią się same. Nie, no nie same. Ty je zrobisz, ale nie odczujesz upływu czasu straconego na wykonywaniu tych wszystkich codziennych, powtarzalnych, nudnych czynności. Nie odczujesz zmęczenia. To brzmi trochę jak Matrix, ale zróbmy to jak Neo. Ale zamiast wyboru czerwona lub niebieska pastylka od Morfeusza, nadludzkie możliwości dają nam komputery, aplikacje oraz złożone systemy. Jako ludzie mamy pewne słabości. Wiecie, mimo ewolucji i władania naszą planetą, te słabości mocno nas ograniczają, a my wspomagamy się technologią, aby osiągnąć więcej, szybciej i, no wiecie, łatwiej po prostu. Opowiem pokrótce o naszych największych słabościach, ludzkich czynnikach, które spowodowały, że podróż w czasie Cię zainteresowała. Rozwinę je kiedyś w innych filmach, ale teraz sprint. Po pierwsze, ludzie nie potrafią zajmować się wieloma rzeczami w jednym momencie. Pełne skupienie, pełen fokus. Możemy poświęcić jedynie na jedną rzecz tu i teraz. Patrzeć możemy również w jedno miejsce w danym momencie. Potrzebujemy czasu, aby wykonać wiele zadań. Jedno po drugim. Po drugie, nie znosimy zmian ani nowości. Potrzebujemy czasu na adaptację. Po trzecie, posiadamy limity wytrzymałości. Musimy odpoczywać, spać, nie myśleć o pracy. Potrafimy zasnąć z przemęczenia na siedząco. Potrzebujemy czasu na regenerację. Cztery. Jesteśmy w stanie pomylić się w obliczeniach, źle kliknąć w cyfrę lub literę na klawiaturze. Potrzebujemy czasu na prawidłowe wykonanie powierzonych nam obowiązków. Pięć. Dajemy się ponieść emocjom. Stres, euforia, podniecenie kierują naszymi decyzjami. Potrzebujemy czasu na przemyślenia i odpowiednie wybory. Zawsze brakuje nam czasu. Codzienna sytuacja. Dzwoni telefon, przyszedł mail, znalazłeś spoko ofertę na giełdzie. Podajesz punkt załadunku i rozładunku. Zatrzymał się czas. Jesteś wypoczęty, wszystko liczysz prawidłowo, nie mylisz się. Twoje samopoczucie nie ma wpływu na to, jak dokładny jesteś. Kalkulujesz trasę, puste i pełne kilometry, koszty, zysk w ułamkach sekund z dokładnością do tysięcznego miejsca po przecinku. Analizujesz sytuację rynkową w miejscach załadunku i rozładunku, a codzienne zmiany sytuacji rynkowej są dla ciebie niczym. Miliony operacji w kilka sekund po prostu podając miejsca załadunku i rozładunku, albo liczone automatycznie dla każdej oferty giełdowej dopasowanej automatycznie pod twoje pojazdy.
Czas ruszył, a Ty wiesz wszystko ze stuprocentową pewnością i odpowiadasz klientowi niemal natychmiast. Dobijasz deala. To tylko jedno miejsce, w którym jesteś w stanie zatrzymać czas używając technologii po to, aby w końcu robić to, co lubisz, a nie to, co musisz. Technologia daje Ci możliwość wykorzystania czasu na swoją korzyść. Przestań się męczyć i w kółko robić coś, czego nie lubisz. Coś, co może zrobić za Ciebie Twój osobisty pomocnik w transporcie. Zapraszam Cię do Hogsa.